Wszyscy wciąż jesteśmy pod wrażeniem wspaniałego przedsięwzięcia, jakim był konkurs Sternik. Proszę powiedzieć, jak wpadli Państwo na pomysł, aby coś takiego w ogóle zorganizować?
Pomysł na sternik zrodził się w pandemii. W momencie, kiedy był taki totalny lockdown, przedsiębiorcy dzwonili z pytaniem, co teraz? Zrozumieliśmy, że oni mają największą wiedzę, obserwowaliśmy tych najlepszych i pomyśleliśmy, że fantastycznie byłoby z naszymi partnerami, którzy wzięli udział w sterniku, zrozumieć, dlaczego ci najlepsi radzą sobie, co takiego robią i stworzyć platformę wymiany wiedzy dla tych, którzy być może tego wsparcia potrzebowaliby więcej. Tak powstał konkurs i tak wyłoniliśmy zwycięzców i mam nadzieję, zresztą zapraszam Państwa już serdecznie do kolejnej edycji w kolejnym roku.
Skoro już wspomniała Pani pandemię, to proszę powiedzieć, jak wspierali Państwo firmy w trakcie tego trudnego czasu, myślę dla wszystkich, ale dla firm, dla biznesu również.
Jako Bank Gospodarstwa Krajowego od początku włączyłyśmy się w działania tarczy antykryzysowej. Działaliśmy w takich trzech obszarach: gwarancji, o które mogli wnioskować przedsiębiorcy w swoich bankach, dopłat do odsetek oraz środków, pożyczek ze środków krajowych i unijnych. A my jako region na terenie Warmii i Mazur oczywiście informowaliśmy rynek o tych wszystkich możliwościach, a także bezpośrednio wspieraliśmy naszych przedsiębiorców, zawsze bardzo chętnie analizując każdy model biznesowy. Na pewno w pandemii nie zamknęliśmy się, byliśmy otwarci i byliśmy zawsze dla przedsiębiorców.
Ogłosili Państwo ostatnio nową strategię działania. Proszę opowiedzieć, na czym ona polega.
Chcemy być bankiem liderem zrównoważonego rozwoju. Naszą misją jest zrównoważony rozwój społeczno-gospodarczy kraju i działamy w trzech takich głównych filarach. Zrównoważony rozwój, zaangażowanie społeczne bez ludzi, bez kapitału ludzkiego nie byłoby takich choćby przedsięwzięć, jak dzisiaj się spotykamy, i biznes międzynarodowy. Myślę, że tutaj przy automatyzacji i robotyzacji właśnie umiędzynarodowienie firm, wzniesienie ich na wyższy poziom, zautomatyzowanie powoduje, że będziemy jeszcze lepiej ściągać inwestorów i będziemy jeszcze lepiej prezentować się na rynkach zagranicznych.
Jak już Pani wspomniała, Bank Gospodarstwa Krajowego jest liderem w programach na rzecz zrównoważonego rozwoju. Muszę zatem zahaczyć o wątek regionalny, z racji, że znajdujemy się w Ostródzie, na Warmii i Mazurach. Co to oznacza dla tego regionu? Jakie ten region może czerpać z tego korzyści? Jak z tego skorzystać w jakikolwiek sposób?
Warmia i Mazury to jest rzeczywiście region, który ma ogromne zasoby naturalne i na pewno realizując różnego rodzaju przedsięwzięcia, choćby automatyzację i robotyzację, nie powinniśmy zapominać o tych naturalnych zasobach. Ale my jako region wspieramy naszych przedsiębiorców, nasze szpitale, nasze jednostki samorządu terytorialnego, dokładnie tak jak powiedziałam wcześniej, czyli w obszarze wszystkich działań banku, które zostały wcześniej wymienione. Także bardzo serdecznie zapraszamy do naszego regionu. Mamy zespół niezwykłych ekspertów, przyjrzymy się każdemu projektowi, zależy nam na rozwoju tego terenu.
Jesteśmy w stanie przeanalizować każdy model biznesowy i na pewno znajdziemy wspólne rozwiązanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.